Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, pokażę wam całą moją listę znajomych, kogo, moi drodzy, mam w tej liście. Mam jakichś youtuberów, mam jakichś prograczy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy, więc oglądajcie ten odcinek do końca, żeby zobaczyć właśnie, kogo mam w znajomych. Wy, moi drodzy, również zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić, moi drodzy. I zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na mojego Kika, ponieważ chciałbym zrobić pewien konkursik dla was. Aktualnie oczywiście w BS-ie nic się, moi drodzy, nie dzieje. Mamy mieć ten event z demonami chyba jutro, jak wy to oglądacie, więc spoko, wreszcie coś nowego będzie, bo ogólnie jest taka lipa, że szczerze nie wiem, z czego nagrać odcinki. Jak macie pomysły, piszcie w komentarzach, bo zastanawiałem się pół godziny, co ja mogę nagrać i sobie myślę, ty, no w sumie ostatnio widziałem jakieś komentarze, żebym pokazał friendlistę, więc dobra, niech będzie, moi drodzy, taki odcinek, ale no nie idzie nic wymyśleć, ja już wszystko zrobiłem, wszystko na max rankach, no nie wiem, nie wymyślę nic, nie mogę nic wymyśleć ciekawego, więc piszcie w komentarzach, wbijajcie na Kika, bo moi drodzy, jeżeli do końca września uda nam się wbić 10 tysięcy obserwacji na Kiku, a mamy już chyba 7200, to rozdaję, moi drodzy, wam PSC kolejne na Kiku, bo ogólnie codziennie możecie wygrać PSC na Kiku, wystarczy oglądać live'a i zbierać punkty, ale będziecie mieli jeszcze więcej PSC, więc moi drodzy, wbijajcie i na 10 tysięcy obserwacji też będzie 10-godzinny live, a tam są live'y codziennie godzina 18, więc wbijajcie, moi drodzy. Myślę, że dzisiaj też będzie live'ik, jak wy to oglądacie, ale za parę dni znowu sobie jadę, akurat teraz do Paryża, moi drodzy, więc jak ktoś jest ciekawy, co tam będę robił, to zapraszam na mojego Instagrama. Dobra, wejdźmy sobie, moi drodzy, w listę i zaczniemy sobie po prostu od dołu, bo no nie będę wam pokazywał od góry, tak? Górę zostawiłem na koniec. Więc tak się prezentuje, moi drodzy, moja lista od dołu. Mamy 286 znajomych aktualnie. Dosłownie 80% z nich to są widzowie. Widzimy tutaj jednego, który już wyleci z tej friendlisty, bo jest 37 dni nieaktywny, więc ja wywalam, chociaż rzadko kiedy co sprawdzam, ale że akurat teraz jesteśmy, to przy okazji się kogoś tam powyrzuca, moi drodzy. Więc tak to wygląda. Oczywiście ja dodaję do znajomych, moi drodzy, zawsze top donatora na live'ie, więc teraz jest łatwo, nie wiem, ktoś wyśle 20 zł, jest top donatorem, więc nie jest ciężko być w tej friendliście, a wyrzucam tylko, jak ktoś jest nieaktywny. Więc tak to, moi drodzy, się prezentuje. No tutaj na razie chyba nic ciekawego nie znajdziemy. Tak sobie będę powoli przewijał do przodu, jak zobaczę jakiś ciekawy nick, no to wam coś tam poopowiadam, ale wydaje mi się, że na razie to ciężko będzie. Tutaj mamy konto mojej siostry, która coś tam sepyka. Tutaj mamy konto mojego ziomka, moi drodzy. Twoja mamusia, Damian jakiś podróbkowy, moi drodzy. Co my tutaj jeszcze mamy? Znowu jakiś panda. No tutaj nic na razie ciekawego nie widzę. O, mamy, moi drodzy, pierwszego ciekawego ziomala, czyli Tribe Tom, moi drodzy. Jest to osoba, która w 2019 roku wygrała Mistrzostwa Świata w Brawl Stars i do dzisiaj mam go w znajomych, no bo po prostu wtedy grałem z nim 1v1, zresztą jest odcinek na kanale, więc możecie sobie obczać, jak to wygląda.
Tak się prezentuje jego profil, 42 postacie na 35 randze, no on już nie gra. On już nie gra, zresztą widać 9 dni nieaktywny, więc no nic nie wbija tutaj 39 tysięcy pucharków, więc nie ma on za dużo tych puszek. Następnie wyżej sobie zobaczymy, czy jeszcze kogoś mamy. Aiko, moi drodzy, nie wiem, czy to jest ten Aiko, ale Aiko też jeden z większych donatorów mojego kanału. Segir, moi drodzy, no to moderator. Czy jeszcze tutaj mamy kogoś ciekawego? Wydaje mi się, że na razie to nie. Ale zobaczymy. Jacyś youtuberzy powinni się, moi drodzy, pojawiać, chociaż też czasami wywalałem tych ludzi, no bo robiłem miejsce, żeby widzów <laughs> dodać, więc nie zawsze jest. Damianowski, no to tu jest chyba legit Damianowski, myślę, że możecie go kojarzyć. Więc tutaj mamy Damianowskiego również w friendliście. Następnie, kogo my tu jeszcze, moi drodzy, mamy ciekawego? Nic tu na razie za bardzo nie widzę. Dochodzimy już mniej więcej do 50 tysięcy pucharków. Mamy Farella, 55 tysięcy, moi drodzy, więc jak widzicie, Farell coś tam jeszcze gra, tak się prezentuje, moi drodzy, jego profil. Tak wygląda, 20 godzin temu był aktywny, więc coś tam sobie, coś się tam loguje, więc tak to właśnie wygląda. Następnie kogo my tu jeszcze mamy, moi drodzy? To jest chyba ziomek, z którym ja kiedyś dużo grałem, ale on widzę, że już teraz nie gra, nie ma też 3 piątki, ale jego mam chyba od bardzo, bardzo dawna znanych, tak mi się wydaje, że no zresztą zobaczcie, 30 tysięcy winów na trójkach, konto 2017 rok, więc ja go właśnie kiedyś już musiałem dodać do znajomych i chyba kiedyś właśnie z nim jakiś tam pusze robiłem, można powiedzieć, tak mniej więcej kojarzę po niku. Następnie, czy kogoś jeszcze ciekawego tutaj znajdziemy? Zaraz zobaczymy, dochodzimy już mniej więcej do połowy tak naprawdę. No ale tak jak mówię, większość to są, moi drodzy widzowie. Mamy Versace, Versace też chyba top 3 donator kanału, czy top 4 donator kanału, więc też bardzo mocny tutaj zawodnik, nadal mam go oczywiście znajomych. Następnie, czy jeszcze mamy tutaj kogoś ciekawego? Na razie nie widzę. Mamy Toriego, moi drodzy, więc Toriego również mamy tutaj w znajomych. Tori, który ma 65 tysięcy pucharków, coś tam podpuszował, coś tam chłopak podpuszował. Więc mamy również Toriego. Mamy Lukę, moi drodzy, myślę, że Lukę też możecie kojarzyć. Więc tak to się prezentuje. 28 postaci na 35 randze. No on nie puszuje pucharków, też gra troszeczkę mniej. 70 tysięcy <laughs> winów na trójkach prawie, no mocny, mocny jest. Więc Lukę myślę, że też jak najbardziej kojarzycie. Następnie wyżej, tu jacyś widzowie i tak dalej. Mamy Pole, moi drodzy, kto pamięta Pole, no to napiszcie w komentarzach jakiś komentarz odnośnie akcji z Polą. Zobaczymy, kto z was, moi drodzy, pamięta te czasy, które w sumie nie były jakoś giga dawno. Ten ziomaczek chyba też z nim kiedyś grałem i on jest od dawna. No, dwie 35 ranki, konto 2, znaczy konto 2018, 60 tysięcy na trójkach. No ja mam takie porozwalane, trochę mam friendlisty takich ludzi, co naprawdę mam już giga, giga długo w znajomych. I kiedyś właśnie z nimi grałem, jak byłem wysoko w tabeli, zaczynałem naprawdę nagrywać na YouTubie dopiero. No a tak to i tak większość są tak naprawdę widzowie. Mamy Olko Pomidorka, moi drodzy, więc jest i on, moi drodzy, tak się prezentuje.
Jego konto, nic ciekawego, <laughs> więc go skipujemy. Lecimy dalej, czy jeszcze tutaj coś będzie, jakiś youtuber? Nie wiem, gdzie jest Damian. Damiana chyba mam znajomych, ale musiałem go minąć, tak mi się wydaje. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, ale może mam Szmeraj, myślę, że też możecie kojarzyć Szmeraja. Ale nie wiem, czy to... On nie miał 35 nigdy? To trochę dziwne akurat, ale 50 tysięcy winów na trójkach to raczej jego konto. Następnie, co ja tu jeszcze mam ciekawego? Już jesteśmy w top 100, moi drodzy. Mamy Kaszpę, YouTube Kaszpę, potężny TikToker, moi drodzy, z Brawl Stars i nie tylko, bo tam mi się wyświetlają jakieś szoty czasami. Jest i on. Kaszpę, który grał ze mną 1 w 1 na kruki, ani razu mnie tym <laughs> krukiem nie dotknął. To jest ten właśnie legendarny zawodnik, więc jest i Kaszpę w friendliście. Mamy Zimona. Zimon, który ma tam miejsce 70 około, 70 tysięcy już na trójkach, proranga, 53 postacie na 35 randze, bardzo mocny, moi drodzy, zawodnik. Następnie, co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Nic tutaj na razie nie widzę. Tutaj mamy chyba Bartusa, tak mi się wydaje. Bartus też za bardzo teraz nic nie gra, ale mamy również Bartusa w friendliście, jak widzicie. Mamy również Łanię, Łania też, który nie gra, jeden dzień nieaktywny. Też za bardzo aktualnie nic nie pyka, tak się prezentuje jego profil. No teraz bardzo dużo osób, moi drodzy, odeszło z BESA, no bo też się nic nie dzieje, więc się nie dziwię. Jak ja już myślę pół godziny nad tym, co nagrać na odcinek, to już jest tragedia. <laughs> To już znaczy, że Brawl Stars mocno upada. Ale no cóż, nic na to nie poradzimy. Czy jeszcze tutaj mamy kogoś ciekawego? Tu jacyś widzowie, obcy. No to z obcym też żeśmy kiedyś pograli Lejtoxa, myślę, że też możecie kojarzyć, moi drodzy. Nie wiem, czy on dalej działa z chłopakami z Food Esports, czy tam on przy Zecie został, czy coś tam, nie wiem, ale on ogólnie tam był jakimś menadżerem, czy coś tam i Lejtox też dosyć mocny gracz, kiedyś sporo coś tam puszował, pamiętam, że kiedyś się ścigaliśmy o topkę na Pamce, więc mamy również Lejtoxa, mamy Minashiego, nie wiem, czy Minashi w ogóle jeszcze cokolwiek nagrywa, ale mamy również YouTube Minashi, moi drodzy, więc tak to się prezentuje. Następnie, czy jeszcze coś tutaj mamy ciekawego? Wydaje mi się, że nie. Jest Maka na przykład tutaj. Mamy Figusa, więc jak widzicie mamy również, moi drodzy, tutaj w friendliście Figusa. Myślę, że też możecie kojarzyć. Mamy Lerana, no to też kojarzycie Kebaba. No tu już jesteśmy w top 10 tak naprawdę. No nic za bardzo ciekawego raczej już nie znajdziemy. Mamy Przygodixa też. No i jakieś osoby, co w tym sezonie puszują, moi drodzy, pucharki. Jest jeszcze Boltadik u góry. No i tak to się właśnie prezentuje, więc no nic szczególnego tak naprawdę, paru youtuberów, parę jakichś różnych osób, z którymi grałem kiedyś, jakieś osoby, z którymi teraz jeszcze coś tam popykam i tak się właśnie prezentuje moja friendlista. Nie ma jakichś nie wiadomo jakich prograczy, bo nigdy do nich nie pisałem, żebyśmy się dodali i tak dalej, no jedynie kogo mam to Toma, ale to przez to, że żeśmy po prostu razem nagrali odcinek i mam go wtedy, znaczy od wtedy znajomych.
Tak to się prezentuje. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wbijajcie na Kika, obserwujcie mnie, będziecie mieli więcej PSC do wygrania, więc zapraszam. Pierwszy link w opisie. Tam gramy nie tylko w Brawl Stars, różne giereczki, więc polecam sobie wbijać, bo moi drodzy, teraz tylko tam są live'iki. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się.